Hej, witajcie, z tej strony Tedy i witam was w filmie podsumowującym cały rok 2021. Standardowo możecie stawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Styczeń 2021. Rok zacząłem daily streamami z Jailbreaka i według mnie był to jeden z lepszych okresów na moim kanale. Przypominam sobie, że każdy miał ferie i wszyscy mieli wolne, także na live'ach potrafiło być czasem nawet pod 100 do 200 osób. I oczywiście pamiętny 17 stycznia, kiedy to udało mi się zdobyć cel 5000 subskrypcji. No i powiem wam, że wtedy zrobiłem rekordowy live, który chyba dziś ma powyżej 3000 wyświetleń, a nawet więcej. Naprawdę nigdy nie zapomnę tego live'a, bo naprawdę był on epicki, no i ta reakcja na 5000 subów. W lutym nie pojawiły się żadne live'y, tak naprawdę nie miałem po prostu motywacji do live'ów. W lutym jedynie co zrobiłem, to nagrałem dwa filmy, no i ostatni film, który został wrzucony 20 lutego, mogę tak powiedzieć, że zapoczątkował aż 3-miesięczną przerwę na kanale. Nic się przez ten czas nie działo i w sumie tak przechodzimy do maja 2021 roku, kiedy do piątego dnia miesiąca postanowiłem nareszcie coś powrócić, ponieważ w sumie wymyśliłem bardzo fajną serię, a mianowicie Pogromcy Bitów w Jailbreaku. Prowadziłem ją z Aroshim i przyznam, że bardzo fajnie się przy niej bawiłem i strasznie mi się podobał montaż tej serii. No i no co prawda wrzuciłem tylko dwa filmy z tej całej serii, ponieważ po kolejnym odcinku jakoś nie było tych mitów, znowu straciłem motywację, nic ciekawego nie było na YouTubie, więc no tak sobie przechodzimy do czerwca 2021 roku. Ważną datą jest tutaj 5 czerwca, ponieważ wtedy odbyła się premiera nowej gry Rockska, a mianowicie Blade Masters. No i po miesiącu tej przerwy od Pogromców Mitów w Jailbreaku postanowiłem, że wrzucę w niej odcinek, bo miałem Robuxy i myślę sobie, że kupię wszystkie Game Passy. Wrzuciłem ten odcinek. Koniec czerwca również był bardzo ważny, ponieważ wtedy zrobiłem live'a powrotnego. Do dziś wspominam ten straszny stres, ale w sumie miło wspominam tamtego live'a. Bardzo fajny był i w końcu, no wiecie, live'y, jailbreak, wszystko było fajnie. Ale muszę powiedzieć, że był to początek końca Jailbreaka, już coraz mniej osób z tego nagrywało, więc no live'y nie były takie popularne jak kiedyś. 21 lipca udało mi się zdobyć 7000 subskrypcji. Cieszyłem się bardzo fajnie, ponieważ jak na tamte chwile zdobywanie subskrypcji to nie było zbyt jakoś szybko, łatwo. To się nie robiło, dlatego ja się bardzo cieszyłem i szczerze mówiąc tak by było do dziś, gdyby nie 29 lipca, a mianowicie premiera Pet Simulator X, czyli gra, która zmieniła całe community Robloxa. No, muszę powiedzieć, że był ogromny hype na tą grę i sam się naprawdę w nią wciągnąłem. Kupiłem wszystkie Game Passy, robiłem odcinki, live'y. Właśnie wtedy postanowiłem zacząć nagrywać więcej filmów Szczerze mówiąc, znaczy live'y też były, ale live'y były tylko raz na jakiś czas z nowego update'u, a tak to były same odcinki. Sierpień. Przez sierpień pojawiały się głównie odcinki, czasem live'y z Pet Simulatora i szczerze mówiąc po prostu ostatni dzień wakacji, no mile wspominam tę chwilę, parę tam rekordowych live'ów zrobiłem i szczerze mówiąc to by było na tyle z sierpnia. Wrzesień, czyli powrót do szkoły, przez co odcinki pojawiały się rzadziej. Często nie miałem czasu nagrywać i no, jeżeli były te filmy, to one były głównie w weekendy i zazwyczaj one były tak, że był update z Pet Simulatora, to nagrywałem film, jeszcze dzień przed może jakieś leaki i tak to wyglądało. Ale 17 września, czyli premiera nowej gry Roxka, Fightman Simulator, czyli według mnie jednej, w sumie najlepszej gry z jego wszystkich gier. I na start, czyli 17 września, od razu nagrałem odcinek, ponieważ dostałem własnego peta, którego polecam używać z kodem Tedy. Naprawdę fajna gierka i szczerze mówiąc, właśnie tak się uplanowały odcinki, że sobota to był Pet Simulator, bo zawsze były update'y i niedziela to był Fightman Simulator. No i takie dwa dni zawsze się pojawiały filmy, no bo wiadomo, no była szkoła i w ogóle. Przejdźmy teraz do października, ponieważ on był najlepszym okresem na moim kanale, w historii kanału. I szczerze mówiąc, najstraszniejszym dla wszystkich fanów Robloxa. Nie dlatego, że jest Halloween czy coś, ale dlatego, że może zacznijmy od początku, ponieważ październik zaczął się normalnie jak każdy poprzedni miesiąc. Nagrywałem odcinki i wtedy też tak troszkę eksperymentowałem, chciałem nagrywać też z innych gier niż tylko Pet Simulator. No i tak by było, gdyby nie 29 października. Był to piątek, wróciłem po szkole do domu i to wiecie, już wcześniej jakaś była, dziwne lagi były w Robloxie, że tak powiem. I szczerze mówiąc, ja myślałem, okej, że to przejdzie, pisałem tam na Discordzie też do widzów, aby się nie przejmowali, bo to wiecie, no chwila i to przejdzie, ale wracam do domu i jest to dalej. Więc myślę sobie, że okej, nagram odcinek, powiedziałem na odcinku, że Roblox ma problemy, ale wiecie, no wkrótce powinny się naprawić, wystarczy być cierpliwym. Tego samego dnia, czyli 29 października, odbył się także live u Gotiego, na którym Gotiemu udało się jakoś załatwić, że graliśmy w Robloxa, bo udałoby się jakiś prywatny serwer tam, wiecie, ogarnąć i my mogliśmy grać, więc był fajny live i w ogóle aż do czasu, kiedy Roblox przestał totalnie działać i ogłoszono przerwę. No i był live, więc trzeba było coś robić, więc zaczęliśmy z Gotim tworzyć jakieś teorie, bo było podejrzenie, że chodzi o jakiś większy update, ponieważ ostatnio też się mówiło o Robloxie 2.0, no i wiecie, tam dużo się mówiło o tym takim nowym Robloxie, żeby było. Miały wejść nowe skiny 3D, nowe twarze i wiele więcej, dlatego my połączyliśmy te dwa fakty i tak by miało być, gdyby nie to, że To dalej nic się nie działo. Nagrałem parę odcinków i te odcinki zdobywały po no duże tysiące wyświetleń, ponieważ był bardzo duży hype i wiele osób, które grało w Robloxa, po prostu oglądało YouTube'a. Lecz mijały 3 dni, twórcy inni zdobywali naprawdę rekordowe wyniki na swoich kanałach. Pamiętam, że na przykład Adixu czy Roksek mieli po 100 tysięcy wyświetleń, byli na karcie na czasie i naprawdę działo się dużo, ale po 3 dniach, 31 października, zrobiłem jak dla mnie najpopularniejszy live na moim kanale, na którym właśnie była chwila, kiedy w końcu naprawili Robloxa. Cieszyłem się, miło wspominam ten live, bo dosyć dużo się działo. Pamiętam, jak niechcący wszedłem na konto Cyboda, no i było dużo fajnych rzeczy. Listopad zaczął się od moich urodzin, wrzuciłem parę filmów, a miesiąc zakończyłem projektem urodzinowym dla Adixa. Były to życzenia od innych twórców i również znajomych Adixa. Siedziałem nad tym parę dni, montowałem, ostatecznie projekt wyszedł bardzo fajnie i po tym zrobiłem sobie taką miesięczną przerwę. Grudzień! Powoli zaczął nadchodzić świąteczny klimat, trochę śniegu już napadało i w grudniu postanowiłem, że zrobię daily. Zrobiłem świąteczny daily z Fightman Simulatora i co uważam je za bardzo udane, bo w końcu jakoś kanał ruszył do przodu, coś się działo i szczerze mówiąc filmy mi się robiło bardzo fajnie i przyjemnie. 22 grudnia odbyła się premiera gry Present Packing Simulator, czyli najnowszej gry Roxka, która według mnie no, jest naprawdę ładna, epicka, tylko nie ma update'ów i według mnie no to troszkę niszczy tą grę. Co prawda ostatnio z Roxkiem pisałem i niedługo ma być kolejny update, ja tam nic nie zdradzam, ale czekam. No i tak właśnie wyglądał cały rok 2021. Ja bym chciał wam bardzo podziękować za wszystkie dni i szczerze mówiąc mam nadzieję, że rok 2022 będzie jeszcze lepszy na Robloxie, na YouTubie. Czekam na jakieś nowe gry, ponieważ wiecie, no Pet Simulator też nie żyje wiecznie. Dlatego mam nadzieję, że będą jakieś super fajne nowe gry na Robloxie, które będzie można fajnie nagrać. Aktualnie widzicie moje statystyki z całego roku, także no jest tego sporo, to jest najlepszy rok na YouTubie w moim wykonaniu, dlatego lecimy po jeszcze lepszy w 2022. No i co? Widzimy się za rok. Cześć!